Nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Ewangelia Mateusza, 6 rozdział, 34 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Cudowny Zbawicielu, pomóż mi żyć tu i teraz, skupiać się całkowicie na tym, co robisz w tej chwili. Nie chcę troszczyć się zbytnio o jutro. Wyznaję jednak, że powierzenie Ci moich przyszłych dni stoi w sprzeczności z moją ludzką naturą, moim silnym pragnieniem kontrolowania wszystkiego. Prawda jest taka, że marnuję dużo czasu, myśląc o przyszłości. Odkryłam, że próba niemyślenia o czymś zwykle przynosi odwrotny efekt. Moje wysiłki, by przestać o czymś myśleć, sprawiają, że staję się niewolnikiem tych myśli. Mogę się jednak uwolnić, skupiając swoją uwagę na Tobie i na tym, co Ty robisz w moim życiu. Ty jesteś moim żyjącym Panem i zawsze czynisz wszystko nowe. Główną rzeczą, która przywiązuje mnie do myślenia o przyszłości, jest strach przed tym, co przyniesie jutro, zastanawianie się, czy sobie z tym poradzę. Ale Twoje słowo zapewnia mnie, że Ty pomożesz mi zmierzyć się ze wszystkimi trudami, które nadejdą we właściwym czasie. W Twoje imię pełne łaski, Jezu. Amen.